Siemano widzowie, dzisiaj nagrywamy wielki turniej w bilarda.
Ciekawe, jak nam pójdzie.
Będą utrudnienia, będzie jedno ułatwienie.
Teraz szybkie przedstawienie zasad. Mamy pięć utrudnień, jedno ułatwienie. Co trzecią turę losujemy kostką. Każde oczko jest przypisane albo to utrudnienie, albo właśnie nasze ułatwienie. Przechodzimy teraz do rozgrywki. Pamiętajcie o subskrypcjach, lajkach poniżej. Komentujcie, czy taki content wam się podoba. Lecimy grać.
Rozpoczynamy losowanie, w jakiej kolejności i z kim gramy. Dawajcie, kto pierwszy wygra, ten ma pierwszą wygraną. Dawajcie, trzy, cztery. Łukasz wygrał, więc pierwsza runda jest jego, a my musimy teraz dobrać się w dwójki. Z kim będziemy grać ze sobą?
Powodzenia.
Powodzenia tak samo, niech wygra lepszy.
Czy ja? Przekazuję ci ten kij.
Yy, stół bilardowy zweryfikuje.
Dobra. The winner. The winner. Remember.
Dałem się wygrać.
Widzowie, no jak widzieliście, zdarzają się i takie sytuacje.
Jestem najlepszy.
Dziękujemy za uczestnictwo w wielkim turnieju Longo Bongo.
Dziękujemy za rozrywkę. Mogę już iść do domu? Będę kibicował z całego serca Kamilowi. Kamil nie owa tak jak ja.
Nie mam twojego kija, więc nie od...
To jest pechowy.
Niech wygra lepszy.
Powodzenia, panie Mateuszu.
Powodzenia.
Dłużej stałem po piwo niż grałem w bilarda.
Tak jak było w zasadach, trzecie uderzenie, więc losujemy. Szósteczka. Już sprawdzam na telefonie, co to jest. Mam pięć obkręceń wokół kija i od razu uderzenie. Tak jest.
Losowanie.
Czwóreczka to strzał z przepaską. Trochę niżej.
Niżej.
Git.
Wbił na ślepo!
Widzowie, mamy to! Dobra, widzowie, trzymajcie za mnie kciuki. Trzy naraz, trzy naraz, patrz na to.
Jest jedna.
<laughs> Jest jedna, nie? Dobra, widzowie, czas na los. Chuchnijcie mi na szczęście. Dobra.
Trzy.
Jest to nasze jedyne ułatwienie, czyli ustawiasz bile gdzie chcesz.
Jakie oszukiste.
Jakie oszukiste, jakie oszukiste.
Widzowie, widzowie, ja mam nadzieję, że któryś z chłopaków będzie miał kontuzję i wtedy ja z ostatniego miejsca wchodzę i gram za niego. Jedyna szansa, żebym dzisiaj zagrał jeszcze w bilarda. Jedyna szansa. Ktoś musi złamać nogę podczas gry w bilarda.
Widzowie.
Pięć razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Poczekaj, poczekaj. Czas zrobić coś, co wszyscy robią, ale nie wiem po co to robimy. Oczywiście nacieramy, bardzo dokładnie. Patrz, co się dzieje. Mistrz. Ajajaj. Ajajaj. Teraz kolejne losowanko. Piąteczka. Piąteczka to jest uderzenie gorszą ręką. Z racji tego, że jestem praworęczny, trzeba to zrobić lewą. Ale mogę sobie ustawić, bo Kamil sfaulował. Trzymasz?
Tak, dawaj.
Trzymasz mnie?
Dawaj. To nie pierścić.
Nie. To tylko przez to, że mi Maciek trzymał, nie?
Support. Jest, udało.
Pamiętajcie mieć ziomków, żeby zawsze czymś z was trzymali.
Komis.
To jest walka przeciw depresji.
Widzowie, rzucamy kostką.
Czwóreczka. Też e, już miałeś to? Strzał z przepastki. Dobra, ostatnie spojrzenie. Wprost będzie. Jeszcze raz.
Biała wpadła?
Ta biała wpadła. Trzy naraz! Nie, nie mam.
Widzowie, Mateusz umie bić tylko zostawionej, no takie są fakty.
Ustawione jeszcze losujemy. Piąteczka. To jest luźna rozgrywka, więc wbijamy tylko gdzie chcemy. Ale z tą dziurą nie łączą mnie żadne wspomnienia.
Widzowie.
Kręcenie się. The Champion! Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo. I pamiętajcie widzowie zostawić lajka i subskrypcję poniżej. Będziemy wam za to bardzo wdzięczni. A teraz przechodzimy do następnej rozgrywki. Dobra, przekazuję kij zwycięzcy Dawidowi i powodzenia.
Powodzenia, Dawid.
Lecimy, widzowie. Zaczynaj, Danielu.
A jest.
Trzy.
Trójka. Ustawiasz bilę białą gdzie chcesz.
Hurra!
Dwójeczka. Musisz bić bilę tylko po lewej albo po prawej stronie i decyduje Daniel, gdzie masz bić.
Po tamtej stronie tylko.
Biała leci, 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 leci.
No nie.
Dawaj czarną.
Widzowie, co wylosujemy tym razem?
Jedynka. Uderzenie jedną ręką. Tego jeszcze nie było.
Co wylosuje Dawid?
Strzał z przepaski.
Wyszło.
Ja, Dawid, ale trafiłeś! Znowu sfaulowałem, widzowie.
O!
Znowu faul, już trzeci dzisiaj, w moim wykonaniu. Gratulacje.
Panowie, tak to się robi. E, Łukasza nie ma, Łukasz odpuścił, a ja mam prywatną tancereczkę.
Wchodzi z ławki rezerwowych teraz Brzoza.
Dobra, Łukaszu, to zróbmy tak. Pierwszy rozbija to szybki papier, kamień, nożyce, co? Raz, dwa, trzy. Rozbijasz.
Masz jedno ułatwienie, to było jedno ułatwienie, ustawiasz bilę białą gdzie chcesz.
No way, oszustwo. Wiedziałem, że tak będzie.
Cztery.
Czwórka.
Czas z przepaską i bez gaci.
Niemożliwe staje się możliwe.
Ulala.
Przeciwnik ewidentnie daje mi fory. Kolejne wystawienie.
X D. Dwójeczka. Przeciwnik decyduje, po której stronie możesz bić.
Biorąc pod uwagę, że jest po tej, to po tej. Trójka, panie. Trójka! O! O!
O.
Jedyneczka. Uderzenie jedną ręką.
Trójka. Trójka, panie.
Uderzenie gorszą ręką.
Tak to ja nie umiem. To jest moje serce.
Pół.
To jest faul.
Dobra. Dobrze, jest coś dobrego, nie? Kręcisz się w kółko wokół kija pięć razy i dopiero uderzasz.
Aha, no dobrze.
Patologia.
O! Trójka! Ale to jest nie fair, bo on i tak trafił gdzie chce.
No niestety.
Gdzie chcesz, ustawiasz.
Numer dwa Ryłko Gutowski.
Glamour.
Jeszcze to przegrasz.
Comeback.
Jeszcze to przegrasz.
Jest taka możliwość.
Jedynka.
Jedyneczka.
Jedną ręką teraz uderzysz.
Dwójka. Lewa czy prawa?
Wybieraj po prostu. Prawo.
Jasne.
Tak.
Faul.
Jeszcze go pokona.
Ja już się pocę.
So close. Łukasz, dobrze.
Nie no co? Ale za... Gratuluję. To był wyrównany pojedynek.
Przerywnik sportowy, żeby zrobić jeszcze bardziej sportową rywalizację. Paczka dla widza elitarna, wydajemy ciężko zarobioną kasę w Fifie. O kur... <laughs> Nie no, tu może być lepiej. Oż nie no. Nie oddało. Nie oddało ani w Fifie, nie oddało ani w bilardzie. Niestety, nie jest mój dzień dzisiaj. Trzeba zapić gorzki smak porażki gorzkim piwem.
Czas na rozstrzygnięcie. Kto będzie drugim finalistą? Podajcie sobie ręce.
To teraz papier, kamień, oto kto rozbija.
O jest. Tak było zamierzone.
A, jeszcze raz, widzowie, chuchnijcie mi dobrze, trójeczkę wylosujcie. Jedynka. Uderzenie jedną ręką. No, tam idzie.
Bo nie.
Wszystko pod kontrolą, widzowie. Wszystko pod kontrolą.
Dla was, widzowie. Czas na losowanie. Wieje, wieje dzisiaj, widzowie.
Dwójeczka.
Decyduję, po której stronie możesz wbić. To po prawej poproszę. Kolejne losowanko. Piątka. Uderzenie gorszą ręką.
Pięć. Czyli uderzenie gorszą ręką, tak samo jak...
Siedzi.
Ale patrz, jak sobie poustawiał.
Nie.
Trafiłem! Trafiłem!
Dwójeczka.
No mów, gdzie mam wbić, gdzie mogę tylko wbijać.
No, oczywiście, że po tej stronie.
Gorszą ręką.
Nie.
Losowanko. Jedynka. Uderzenie jedną ręką.
Fenomenalne zagranie.
Fenomenalny faul.
dwadzieścia cztery.
To wiesz, białą bilek gdy chcesz. <laughs> Proszę bardzo.
Pański stół numer trzy.
Ale poczekaj.
To jest koniec, widzowie.
Nie wierzę. Koniec.
To jest mistrz.
I tak, taki jest plan.
Finalista.
Tak, gratulacje.
Adrian, idę po ciebie.
Dawid Majewski, następnym razem cię pokona.
Dla zwycięzcy tego turnieju jest przewidziana nagroda sto złotych.
Ale ja bym chyba podrzucił tą staweczkę i dorzucam jeszcze pięćdziesiąt.
Pięć dyszek.
Pięć dyszek do...
Tak. pięćdziesiąt i rower z komunii stawiam na blat.
A ja hulajnogę.
Okej. E, raz, dwa i trzy. Raz, dwa i trzy. Raz, dwa i trzy. Raz, dwa i trzy. Raz, dwa i trzy.
O!
Jakie masz, Dawid?
Połóweczki.
Jest szczęśliwe. Połóweczki.
Oh shit.
Here we go again. Co czuję? No, nie wiem, no jest to finał, są emocje. Generalnie nawet się nie zastanawiałem, nie nastawiałem na to, że będę w tym miejscu, gdzie jestem. Ha, nie no, spójrzcie na to, no. Weźcie się nie rozproście. Wszystko działa?
O.
Jedynka, co było z jedynką?
Aj, aj, aj.
Longo bongo, tylko u nas.
Piątka.
Co masz?
Gorszą ręką. Czuję, że mam przejebane, ale myślę, że jeszcze mi się uda. Tylko muszę najpierw przeżyć ten strzał tą gorszą ręką.
Ojej.
No nie chcę, nie ma szczęścia. Robi się niebezpiecznie.
Smarowanie to najważniejszy element w każdej dziedzinie życia, myślę. Co poślizg, to poślizg, prawda? Dzięki!
Jak Polska na mundialu.
Dziękuję! Dziękuję, była taka piona, bo...
To jest koniec.
Niestety muszę uznać wyż wyższość. No.
No.
Przygotowywał się długie lata pewnie do tego pojedynku, ale udało się.
W Anglii, grałem dużo w Anglii. Tak, tak, dużo grałem w Anglii, no taka jest prawda.
<laughs>
Pozdrawiam Damiana Ż, mojego sparring partnera, jeśli chodzi o bilard, pula.
Ale było, było spoko.
To co?
Ale dobrze, dobre widowisko.
Hajs, hulajnoga.
Nie mam kasy, stary. Na razie, ja widzę się z wami w następnym odcinku.
Przegrałem tylko z mistrzem. Więc jakbym miał drugie miejsce. Sorry Dawid, jesteś trzeci. Jestem jak Polska na mundialu.
Wielki turniej Longo Bongo bilard wygrywa dzisiaj Adrian! Brawo dla niego! sto pięćdziesiąt złotych dla ciebie. Za dwa tygodnie widzimy się znowu S A.